Cześć. Czy w dzisiejszych czasach, kiedy już wszystko zostało powiedziane, nagrane, warto jeszcze tworzyć content? Po, odpowiem Ci na przykładzie e, historii, która ostatnio mnie spotkała, bo byłem w niezłym szoku, jak usłyszałem po prostu to, co mi powiedziała osoba, że dlaczego ona nie będzie tworzyła contentu. Więc wyobraź sobie, że był to personalny trener i mówię mu, dlaczego nie tworzysz contentu? Pytam się go, dlaczego tego nie robisz? I odpowiedź była no bardzo prosta. Nie będę tworzył, nie wiem, filmów, jak ćwiczyć, jak się odżywiać, bo w internecie już jest tego bardzo dużo i wszystko zostało już powiedziane, nie? No i okej, ta osoba ma rację, że tak, oczywiście jest, tam już wszystko jest w tym internecie. Ale teraz zobaczcie, zobaczcie, jak ja to widzę. Skonfrontowałem to z moją osobą, bo mogę po prostu pokazać czarno na białym, jak to działa, więc odpisuję tak do, do tego trenera. Pomyśl sobie, ile ludzi na świecie chce, jest otyłych, chce zrzucić parę kilogramów, ile ludzi chce zmienić sylwetkę, nie? A teraz pomyśl sobie, w mojej branży, ile ludzi chce słuchać o projektowaniu stron i jak coś sprzedać. Porównaj sobie te ilości. Według mnie, mnie ogląda tylko ten, kto ma firmę lub ten, kto chce rozpocząć firmę. A ludzi, którzy chcą zrzucić kilogramy, chcą poprawić sylwetkę, jest miliardy więcej. To jest ogromny target ludzi, którzy chcą to zrobić, nie? To jest pierwsza różnica. Jak, dlaczego ja tworzę content wciąż, mimo że mam taką małą niszę, a dlaczego ten trener nie chce tworzyć, jak ma taką wielką niszę, nie? Pierwsza rzecz. I teraz pomyśl sobie, ile ludzi jest personalnym trenerem, a ile ludzi siedzi w marketingu. Według mnie, nawet jak pomyślicie wokoło wśród znajomych, znacie choć jednego personalnego trenera, a znacie kogoś od, od stron internetowych, bo akurat w moim rejonie jest tak, że większość ludzi znam, którzy robią marketing, a personalnych trenerów znam nielicznych. A jeszcze do tego, jeżeli personalny trener ma odpowiedni wygląd, to już jest w ogóle marginalne, bo dużo personalnych trenerów jest w ogóle otyłych, przynajmniej tutaj w U K. Tak to wygląda, nie? Więc zobaczcie, jaka jest skala tego. A teraz popatrzcie, pomyślcie sobie, ile jest tych personalnych trenerów, którzy jeszcze potrafią tworzyć content, którzy chcą to robić. To jest jeszcze mniejsza liczba ludzi. A w mojej branży, w marketingu, gdzie my żyjemy z tworzenia contentu, no prawie każdy marketo-, mar-, marketingowiec robi jakiś content. Ten, kto robi strony, tworzy content. Zobaczcie, że tylko nieliczni w tej branży nie robią contentu. I zestawcie sobie teraz, jaki target ma taki personalny trener, a w porów-, porównując to na przykład do mojej niszy czy waszej niszy projektowania stron. Przecież to jest w ogóle, tego nawet nie ma sensu porównywać. I teraz jeżeli jesteście osobą, która sobie myśli, ok, wszystko zostało powiedziane, ja już nie będę mówił, jak robić strony internetowe, bo ten gość tu na YouTubie to już wszystko powiedział. Nie, nie o to w tym chodzi. Ja też nie odkrywam nowych rzeczy, odkrywam to, co już na pewno ktoś gdzieś tam powiedział, ale nadaję temu własny sens. I każdy, kto tworzy content, nadaje contentowi własny sens. Po co? Bo część ludzi lubi sposób, jak ja mówię, a inna część ludzi będzie lubiła sposób, nie wiem, jakiegoś tam Janka, który mówi o stronach. Każdy ma swój przekaz, który jest różny i jedni rozumią mnie, jedni rozumieją kogoś innego. Tak to wygląda. I nie ma czegoś takiego, że nie ma miejsca na każdą, zresztą na nową osobę. Oczywiście, że jest miejsce i nawet w takiej trudnej branży jak moja czy wasza też jest miejsce na kolejną osobę, która może uczyć czegokolwiek. Może uczyć Webflow, może uczyć Framera, może uczyć, nie wiem, pozycjonowania. Zawsze znajdą się chętni, ale żeby dojść do tych ludzi, trzeba być wytrwałym. To nie jest tak, że zrobicie dziesięć, dwadzieścia czy nawet sto filmików i już będziecie królować na YouTubie. Nie. To tak nie działa. Chyba że akurat macie super osobowość, no to spoko, może wam się to uda bardzo szybko, ale przeciętna osoba, taka jak ja, taka jak większość ludzi, którzy tu pewnie to oglądają, potrzebujemy dużo czasu, aby ktoś nas odnalazł i wygrywa ten, kto się po prostu nie podda. Ten, kto robi ten content jak najdłużej, robi go coraz lepiej, z każdym odcinkiem ulepsza, poprawia, zbiera feedback i tak to po prostu działa. Ja robię content trzy lata i ktoś popatrzy na mój kanał i powie: Boże, ten koleś się w ogóle nie rozwija. A dla mnie to, co się tutaj dzieje, i tak jest bardzo fajne i bardzo się cieszę, że to tak właśnie idzie. Także każdy ma swoją, swój, swoją wizję na to, ale nie ma po prostu, chcę wam powiedzieć, że nie ma jakby branży, gdzie nie można robić kontentu. Naprawdę tak nie myślcie, bo wszędzie można jeszcze coś powiedzieć ciekawego i można nadać temu własny, własną perspektywę, własną ocenę, w, po-, podpowiedzieć coś, połączyć, powiedzieć to w inny sposób i właśnie coś takiego będzie rezonowało z jakąś grupą ludzi. Jak macie coś do dodania, dajcie znać w komentarzu. No i słyszy-, słyszymy się w kolejnym odcinku. Cześć, hej!